Otrzymaliśmy telefon późnym popołudniem. Trzeci pluton przez cały dzień brał udział w strzelaninie z powstańcami. Przychodzili, nękali naszych chłopców, a następnie chowali się w skalnych urwiskach, jaskiniach i budynkach, zanim bezzałogowe statki powietrzne lub śmigłowce bojowe mogły ich namierzyć. Trzeci pluton miał już jednego zabitego i trzech rannych. Moje serce zamarło, gdy usłyszałem tę wiadomość. Musiałem tam być, ale tego dnia patrolowałem ze zwykłym drugim plutonem, rozdając paczki z artykułami pierwszej potrzeby miejscowym. Serca i umysły, jak nam wielokrotnie powtarzano. Przyzwyczaiłem się do tego, że byłem przerzucany między plutonami, gdy mnie potrzebowano, ale oni wszyscy byli moimi ludźmi. Nasz patrol rozpoczął prostą wędrówkę do najbliższej wioski, następnie przechodziliśmy do następnej i wracaliśmy do ostatniej, zanim wróciliśmy do domu. Dotarliśmy do pierwszej bez żadnych incydentów. Było cicho, ponieważ większość miejscowych nas unikała. Coś się działo, po prostu nie mogliśmy tego rozgryźć. Mieliśmy oko na każdego z nich, szczególnie tych z telefonami komórkowymi. Widzieliśmy, jak zerkają na nas przez drzwi i okna. Dotarliśmy do drugiej wioski około południa. To było prawie miasto duchów. Kilku miejscowych kręciło się, całkowicie nas unikając. Wtedy nas uderzyli. Strzały przez otwarte drzwi i okna, zza drzew i skał, na grzbietach w oddali. Rzuciliśmy się w każdą możliwą osłonę. Już w hałasie rozbrzmiewały wezwania medyka. Rzuciłem się w kółko, gdy kule świstały, rozrywając odłamki skał i kamieni. Dotarłem do pierwszego faceta, obok mojego domu. Został uderzony w nogę. Jego kumpel zrobił co mógł, ale było dużo krwi. Nie utrzyma tej nogi, pomyślałem. Prawdopodobnie była tętnicza. Założyłem mu opaskę uciskową, oznaczyłem ją i upewniłem się, że nadal żyje. Po spakowaniu i owinięciu rany, uderzyłem go morfiną i poszedłem dalej. Rozległy się okrzyki radości, gdy kilku wrogich bojowników padło. Pobiegłem przez burzę piaskową do domu po drugiej stronie ulicy, naprzeciwko mnie. Wpadłem przez drzwi w oszołomieniu, z pompującą adrenaliną. Dwóch rannych, jeden w ramię, na szczęście na wylot, i odłamki granatu w twarz drugiego. Granat wybuchł dokładnie w chwili, gdy dotarł do tego domu. Miał szczęście. Jego twarz była w opłakanym stanie, ale miał swój wzrok. Dwóch innych facetów, strzelec S A F i strzelec wyborowy, oddawali tyle piekła, ile tylko mogli. Dokumentarze! Czy możesz ich kurwa naprawić? Krzyczy jeden z nich ponad karabinem maszynowym. Tak, a potem z powrotem do walki, powiedziałem spokojnie. Nikt mnie nie usłyszał. Więcej krzyków na medic. Pożegnałem się z tymi chłopakami, wyszedłem tylnymi drzwiami i zobaczyłem ich po drugiej stronie drogi. Dwóch wrogów, próbujących się zakraść. Odwrócili się, wycelowali we mnie A K I, ale byłem szybszy. Szybko otworzyłem ogień, strzelając do jednego, podczas gdy drugi rzucił się do rowu. Nie mrugnąłem okiem, nie zastanawiałem się dwa razy, nie żałowałem tego.
To byli oni, albo ja, mówię sobie. Uciekłem. Przyszedłem do domu, którego frontowa fasada została zdziesiątkowana przez strzelaninę. W tym domu ukryły się dwa całe oddziały i wróg o tym wiedział. Oczywiście, to tutaj skupiał się ich główny cel. Wlazłem przez okno z tyłu i wbiegłem do szerokiego salonu. Meble zostały zniszczone lub przewrócone, by się osłonić, lub użyte przeciwko drzwiom. Słychać było krzyki rozkazów, wywoływano zauważonych wrogów i okrzyki radości, gdy któryś z nich upadł. Szybko oceniłem sytuację. Jeden ranny, jego ręka była w opłakanym stanie. Na szczęście nie była to dominująca ręka. Już próbował ją opatrzyć. Niezła robota, więc poprawiłem ją i poklepałem go po plecach. Wracam do walki, żołnierzu. Zapytałem, gdzie jest dowódca plutonu, ale szybko zobaczyłem, że jest przygwożdżony w domu po drugiej stronie ulicy, gdzie gniazdo karabinu maszynowego trzymało ich na muszce. Jaki był plan? Zapytałem. Docieramy do naszego cholernego porucznika, oto co, powiedział dowódca drużyny. Powiedziałem im, że pójdę z nimi. Nie, brzmiała odpowiedź. Musicie pozostać w ukryciu, bo będziemy was potrzebować. Minęła już godzina lub dwie, pomyślałem. Wydawało się, że to wieczność. Nasze radia nieustannie wysyłały aktualizacje dookoła i z powrotem do batalionu. To była dla nas zła sytuacja. Bezzałogowe statki powietrzne wykryły element wielkości plutonu, zbliżający się do nas. Wrogi pojazd techniczny, lekko opancerzony pojazd z ciężkim karabinem maszynowym przymocowanym do jego platformy i rakiety nadlatywały. Następnie zaczęły spadać moździerze. Niebo się waliło. Nie celowali, tylko skupiali się na wysadzaniu wszystkiego, w tym nas. Kiedy ucichło, kule znów zaczęły latać. Dwa oddziały zebrały się. Przygotuj się, doktorze, zaraz cię wezwiemy, zażartował jeden z żołnierzy. Był młody, prawdopodobnie w moim wieku. Miał krzywy nos i szmaragdowo-zielone oczy. Uśmiechnąłem się do niego. Będę gotowy. To była ostatnia rzecz, jaką do niego powiedziałem. Nie wyszedłby stąd żywy. Pierwszy i jedyny zamordowany w akcji z tego plutonu dzisiaj. Nadal go pamiętam. Czasami przepraszam go po cichu, gdy jest spokojnie i gubię się w ciemnościach. Przepraszam, że nie mogłem cię uratować. To moje najczęstsze mantra w dzisiejszych czasach, ponieważ wspomnienia mojej całkowitej porażki jako medyka mnie prześladują. Uważnie obserwowałem przez okno z rannym żołnierzem. Oddziały rozbiły się i otoczyły gniazda karabinów maszynowych wroga w pobliskim budynku, zgodnie z planem. Granaty dymne osłaniały ich wyjście i podejście. Eksplozja w pobliżu posłała mnie na ziemię. Oddział wrzucił kilka granatów do środka budynku, a następująca po tym strzelanina zakończyła się, zanim się zaczęła. Kiedy wróciłem, dowódca drużyny, który był wcześniej, machał do mnie. Wypierdalaj tu! Ledwo go słyszałem przez strzelaninę. Upewniłem się, że ranny żołnierz jest cały, dałem mu zapasowy magazynek z własnych zapasów i otworzyłem drzwi. Natychmiast zostały podziurawione kulami. Przekląłem swój pech. Nic się nie dzieje. Poczułem, że nigdy w życiu nie biegłem tak szybko. Dotarłem do gniazda karabinu maszynowego. Załatw go, dok. Spojrzałem. To był ten sam facet, co poprzednio. Jego twarz była nie do poznania przez krew. Nie mogę, on nie żyje, krzyknąłem. Załatw go do cholery, dok. Inny żołnierz wrzasnął na mnie ze złością. Pokręciłem głową. Szok jeszcze nie nastąpił. Wkrótce nastąpi. Idź, mam go, powiedziałem.
Dwa oddziały pobiegły w kierunku dowódcy plutonu. Dotarli tam, skutecznie umacniając swoją pozycję. Wtedy przyjechała ciężarówka. Rozbita ciężarówka w rdzawo-niebieskim kolorze przejechała przez wioskę. Ciężki karabin maszynowy rozrywał każdą pozycję, jaką mógł zobaczyć. Rzuciłem się na ziemię, gdy kule przelatywały obok. Ktoś krzyknął, ktoś inny krzyknął, a więcej kul rozrywało nas. Nagle nastąpiła eksplozja, która wyrzuciła ciężarówkę w powietrze. Rakieta przeciwpancerna trafiła w cel. Tyle o ich technice. Nie widzieliśmy ich zbyt wielu w skalistym krajobrazie Afganistanu, ale gdy już się pojawili, upewniliśmy się, że szybko ich wyeliminujemy. W końcu nad naszymi głowami pojawił się śmigłowiec szturmowy i wyrównał pole gry. Kaskada hucznej zabawy uderzyła w naszych ludzi, zostaliśmy uratowani. Udało nam się wydostać. Jeden zabity, czterech rannych w sumie. Rebelianci byli wytrwali i wrócą. Taki był po prostu świat tutaj. Wszyscy się przegrupowaliśmy, aby omówić wszystko, gdy wioska się uspokoi. Wróg uciekł z powrotem na pustkowie lub przebrał się za cywilów. Było po wszystkim. Adrenalina zaczęła mnie rozsadzać. Drugi pluton, zbierajcie się! Krzyknął dwa L T. Pospieszyliśmy się i zbiliśmy w gromadkę, klepiąc się po plecach, uderzając hełmami, zarzucając sobie ręce na ramiona i uśmiechając się. Udało się. Chwilę później przegrupowaliśmy się. Kierujemy się na zachód. Trzeci pluton jest w pułapce. Krążą pogłoski, że wróg się przegrupował i zmierza w ich kierunku. Już walczą. Bezzałogowe statki powietrzne i śmigłowce szturmowe nie były w stanie pokonać wroga. Kierujemy się tam tak szybko, jak to możliwe. Sprawdź amunicję i sprzęt. Wsiadamy za dziesięć. Ranni, macie dziś szczęście. Kierujcie się do transportu. Pojazd opancerzony cicho zagrzmiał, gdy ładowaliśmy najpierw rannych, a potem resztę. Dzięki, doktorze, powiedział ktoś, gdy pomagałem im wejść. Jeszcze się nie skończyło. To wszystko, co mogłem powiedzieć, zanim się odwróciłem. Sir, z kim jestem? Zapytałem porucznika. Wskazał na oddział zmęczonych i brudnych żołnierzy. Jasne, moi chłopcy. Wygląda na to, że jestem z tobą, powiedziałem podchodząc. Sierżant wciągnął mnie do środka, obejmując mnie ramieniem. Doktorze, dziś masz szczęście. Zostaniesz z nami z tyłu. Przyjaźnie uderzyłem go w kamizelkę. Naprawdę, miałbyś szczęście, gdybyś wrócił bez odstrzelenia sobie tyłka. Zażartowałem. Zaśmiał się, gdy zebraliśmy się przy Humvee, które przyjechały po nas. To byłby kilkugodzinny marsz przez pustynię, ale Humvee znacznie by go skróciły. Zebraliśmy się na długą noc. Za około pół godziny wrócilibyśmy do główna na misję ratunkową. Byliśmy najbliżej, a inne jednostki miały wkrótce tam pojechać. Musieliśmy po prostu przetrwać. Nie mieliśmy pojęcia, czego się spodziewać. Ilu? Krzyknąłem, przekrzykując ryk Humvee. Jeden zabity, trzech rannych! Krzyknął dowódca plutonu. Kurwa, powiedziałem sobie. Potrzebowali pomocy, i to bardzo. Zamknąłem oczy i spróbowałem oddychać. Po prostu kolejny dzień, powiedziałem sobie. Martwiłem się, że ich medyk jest wyłączony z użytku, albo może utknął gdzieś i nie może dotrzeć do swoich ludzi. To był zły znak i jako kolega medyk zacząłem wirować w myślach od wszelkiego rodzaju potencjalnych nieszczęść.
Usłyszeliśmy to, zanim zobaczyliśmy. Pociski smugowe strzelały w każdym kierunku, krzyki i wrzaski, eksplozje. To było jak film, z tą różnicą, że kula trafiła obok mnie, wybudzając mnie ze złudzenia. Pobiegliśmy za zniszczony mur, ustawiliśmy się w szeregu i byliśmy gotowi. Wydano rozkazy. Byłem z moim oddziałem, przycupnięty za wysoką kamienną konstrukcją, podczas gdy faceci zajmowali pozycję. Stamtąd mieliśmy wzmocnić tę pozycję i pomóc tam, gdzie było to potrzebne. Musieliśmy czekać na posiłki. Nie mieliśmy innego wyboru. Mieliśmy aprobatę. Nadszedł czas. W chwili, gdy wyszliśmy zza osłony, w szybko gasnącym świetle afgańskiego słońca, kule uderzały wszędzie w pobliżu. Nie mieliśmy pojęcia, gdzie jest wróg. Wiedzieliśmy tylko, że musimy biec. Sierżant przede mną został rzucony na ziemię, krew rozlała się po nim. Strzelił do niego snajper. Schowaliśmy się za murem. Leżał na ziemi, wijąc się z bólu na otwartej przestrzeni. Doktorze, nie rób tego! Usłyszałem. Ale było już za późno. Instynkt zadziałał. Wybiegłem z osłony i złapałem go, ciągnąc z powrotem za osłonę, podczas gdy kule świstały i uderzały wokół mnie. Oceniłem go tak szybko, jak mogłem. Został trafiony w szyję, ale ominął tętnicę. Ciężka rana, ale prawdopodobnie nieśmiertelna. Działałem szybko. Moje wyszkolenie zadziałało. On jest wolny, krzyknąłem. Nie będzie już walczył. Gdzie jest ten cholerny punkt dowodzenia? Krzyknąłem. Duży budynek na środku. Ktoś krzyknął ponad wystrzałami z karabinu. Kurwa, powiedziałem sobie. To będzie do bani. Udało mi się, z całą siłą, jaką sto pięćdziesięciopięciofuntowy mężczyzna w wieku około dwudziestu lat mógł zebrać, unieść ciężkiego i wyekwipowanego sierżanta w noszeniu strażackim. Moje kolana ugięły się, zanim zdołałem się ustabilizować. Kurwa, ruszajmy! Krzyknąłem. Osłaniamy! Odpowiedzieli, osłaniając moje wyjście. Przymykając się przy jednym budynku, czekając aż faceci się zmobilizują, powtarzając, kule były jak wściekłe szerszenie próbujące nas urządlić za wtargnięcie do ich gniazda, chór śmierci i wiru. Mój umysł był burzą. Adrenalina ma taki efekt, ale może również dać ci jasność w chwilach stresu. Wiedziałem, dokąd zmierzam. Wiedziałem, że ten człowiek na moich ramionach musi tam dotrzeć. Będę przeklęty, jeśli nie dam rady. W końcu dotarliśmy do stanowiska dowodzenia. Zgłosiliśmy się i zebraliśmy, gdy kule uderzały w zewnętrzną część budynku. Ich medyk zajmował się kilkoma facetami. Siedzieliśmy tu cały pieprzony dzień, wyjaśnił porucznik. Nie możemy namierzyć tych skurwysynów. Cieszę się, że się pojawiliście, kiedy to zrobiliście. Krążą pogłoski, że zbliża się do nas duży element wroga. Byłem zajęty sprawdzaniem rannych z drugim medykiem, którego znałem dość dobrze, podczas gdy bitwa w tej wiosce szalała. Gdzie jest poległy? Zapytałem go. Wskazał na sypialnię. Był szeregowym pierwszej klasy, postrzelonym w głowę. Nikt nie mógł nic zrobić. Ukląkłem obok niego, zamknąłem oczy i odmówiłem szybką modlitwę, pomimo religii.
Nie wiedziałem, co innego zrobić. Wróciłem do medyka. Wszystko w porządku, stary? Zapytałem, zauważając jego zabandażowane ramię. Zabłąkana kula, tylko draśnięcie. Nic mi nie jest, bracie, powiedział. Przybiliśmy sobie piątkę. Potrzebujesz czegoś z moich toreb? Zapytałem. Pokręcił głową. Chyba nic mi nie jest, dzięki stary, odpowiedział. Skinąłem głową. W tych krótkich momentach czułem się prawie tak, jakbym był normalną osobą wykonującą normalną pracę. Dokumentarze. Właź tutaj, usłyszałem z góry. Wspiąłem się na drugie piętro. Chłopcy rozłożyli gniazdo snajperskie na dachu budynku, dostępne po chwiejnej drewnianej drabinie, którą wyczarowali. Dokumencie tam, brązowy dach, białe drzwi. Widzisz? Skinąłem głową. Mamy rannych w tym budynku. Cholerni hadżi wciąż próbują się do nich dostać, ale ich powstrzymaliśmy. Kurwa, odpowiedziałem cichym szeptem. Jakieś inne informacje? Nie, powiedział. Klepnąłem go w plecy i podziękowałem. Czy wy, chłopcy, jesteście dobrzy? Zapytałem. Uderzyłem jednym w talerz, prawdopodobnie rykoszetem. Nie przebiłem. Powiedział jeden z facetów, pokazując mi podartą kamizelkę i porysowany talerz pod spodem. Kurwa, powiedziałem. On jest dobry, pomyślałem. Ci goście byli twardzi. Pożegnaliśmy się i zszedłem na dół. Poruczniku, muszę przejść przez ulicę, zapytałem dowódcę plutonu. Spojrzał na mnie zdezorientowany. Nikt nie przejdzie przez ulicę, Dok. Nie, jeśli chcesz, żeby twój tyłek pozostał przywiązany do twoich nóg. Pokręciłem głową. Tam są ranni. Idę. Twój medyk musi zostać tutaj. A my jesteśmy tutaj, żeby pomóc. Nie wytrzymają długo beze mnie. Porucznik spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Do cholery, Dok. Spojrzał na oddział, z którym podróżowałem. Jeśli Dok zginie, ty zginiesz. Chroń go za wszelką cenę. Rozkazał. Faceci kiwnęli głowami i odwrócili się do mnie. Dok, jakkolwiek cię lubię, to cholernie jesteś wrzodem na tyłku, powiedział mi jeden z nich. Roześmialiśmy się, gdy w pobliżu wybuchła kolejna rakieta. Surrealistyczne przeżycie. W porządku, na trzy? Wyszliśmy tyłem. Osłaniając się nawzajem, przeskakiwaliśmy przez budynek do budynku, od ściany do ściany, od drzewa do drzewa. Kule próbowały nas powalić, ale żadna nie trafiła w cel. W końcu dotarliśmy do sąsiedniego budynku. Słyszałem krzyki. Stuknąłem gościa przede mną. Idziemy. Zapowiedzieliśmy się. Kopnęliśmy drzwi i wbiegliśmy. Trzech żołnierzy krwawiło. Jeden się nie ruszał. Jeden nie będzie już używał lewej nogi. Jeden będzie leworęczny do końca życia. Jeden miał ssącą ranę klatki piersiowej. Najpierw musiałem go wybrać i szybko do niego pobiegłem, zrywając mu sprzęt. Zrobiłem to, do czego zostałem wyszkolony, ale było ponuro. Opanowałem krwawienie, ale miał przebite płuco. Sprawdziłem go po ustabilizowaniu. Nieprzytomny. Słaby puls. Krew się zbierała. Zdarłem mu kamizelkę i koszulę. Został trafiony w dolną część pleców. Dwa razy. Było źle. Kazałem jednemu z facetów pomóc. Trzęsącymi się rękami wyciągnąłem dwa fragmenty kuli z żołnierza, nie wiedząc, czy jest ich więcej. Opatrzyłem rany. To nie było tętnicze, więc może wyjść z tego żywy. Przynajmniej tak sobie powiedziałem. Skończyłem z nim i poprosiłem moich asystentów, aby pomogli mi ostrożnie go przenieść. Powiesiłem mu wenflon. Nie odzyska przytomności w najbliższym czasie, ale będzie żył.
Moździerze zaczęły spadać, przybijając podwórzec na zewnątrz. Nasz dom zadrżał, kawałki kamienia i półki spadły. Ostrzeliwały naszą pozycję. Moi koledzy z oddziału zaczęli odpowiadać ogniem, gdzie tylko mogli. Przez następne pół godziny, gdy ciemność wieczoru ogarnęła pole bitwy, byliśmy przygwożdżeni w tym domu. Boję się, Doc, tak bardzo się boję, powiedział jeden z rannych. Spojrzałem mu prosto w oczy. Ja też, powiedziałem, uśmiechając się złośliwie. On parsknął śmiechem. Mogłem być szczery. Ciągle sprawdzałem oznaki życiowe u wszystkich rannych, bombardując ich pytaniami raz po raz. Musieli mi coś dać. Gdy wróg wzmacniał swoje szeregi, kończyła nam się amunicja i zapasy medyczne. W pewnym momencie nocy nasz okręt bojowy zaczął zrzucać piekielny ogień na pozycję wroga poza miastem. Dźwięk bomb był dla nas powiewem świeżego powietrza. Odległość była rozświetlona, jak fajerwerki. Wiwatowaliśmy. Pieprzyć tych facetów. Naprawdę. To była krótka przerwa, ale powitaliśmy ją. Koniec chaosu uciszył nasze aktywne umysły, wprawione w ruch przez czysty instynkt przetrwania. Ludzie się trzęsli, ziewali, płakali. Widocznie się odprężyli. Kolejne surrealistyczne doświadczenie. Zabrałem swój oddział z powrotem na stanowisko dowodzenia, gdy strzelanina wydawała się słabnąć do minimum. Po drodze zostaliśmy ostrzelani, ale wróg nie widział w ciemności, więc były to głównie strzały. Cztery ranne, powiedziałem wchodząc. Porucznik zasypał mnie przekleństwami, których nigdy wcześniej nie słyszałem, ale potem mnie przytulił. Dzięki, doktorze, cholera, cieszę się, że jesteś. Nie odwzajemniłem uścisku. Nie wiedziałem, co robić. Stałem tam lekko drżący, zmęczony, gdy adrenalina mi opadła. Kiedy wychodzimy? Zapytałem. Ewakuacja jest w drodze. Śmigłowce bojowe odepchnęły wroga. Tym razem nie próbowali się ukryć. Pewnie myśleli, że nas mają. Spojrzałem na niego. Mieli. Uśmiechnął się. Tak, ale oni o tym nie wiedzieli. Tego dnia obudziłem się i poszedłem na patrol przez kilka podupadłych wiosek. Skończyło się na tym, że byłem cały we krwi innych ludzi. Mój mundur był lepki od krwi, miałem mało zapasów i siedziałem przy ścianie z rannym żołnierzem. Pochodził z Tennessee. Gęsty, gęsty akcent. Żartowaliśmy, skąd jesteśmy. Bliskość i nos natychmiast nas połączyły. Został podziurawiony odłamkami, ale nic śmiertelnego. Będzie miał blizny do końca życia, ale żyje. Zaprzyjaźniliśmy się po tej gehennie. Zastanawiam się, gdzie jest dzisiaj. Nie pamiętam jego imienia, ale tęsknię za tym facetem. Powrót przebiegł bez żadnych zdarzeń. Na początku zostaliśmy ostrzelani z broni ręcznej, ale nic nas nie powstrzymało. Wróciliśmy przez drut, zanim wzeszło słońce. Odpocznij, Doc, dziś spisałeś się zajebiście. Usłyszałem za sobą. Odwróciłem się, a dwa L T pokazywał mi kciuk do góry. Ty też, sir, odpowiedziałem, a potem powiedział coś, co słyszałem już tyle razy i nigdy nie wiedziałem, jak na to odpowiedzieć. Dziękuję, Doc, jesteś cholerną supergwiazdą. Uśmiechnąłem się tylko. Zapadłem się w pryczę, gdy tylko rozebrałem się do bielizny. Prysznic mógł poczekać, nawet jedzenie. Moje ciało drżało. Było lepkie od zaschniętej krwi, która wsiąkła w mój mundur i sprzęt, ale nie obchodziło mnie to. Doc, wszystko w porządku? Usłyszałem znajomy głos. Odsunąłem rękę od oczu i otworzyłem się na jasne światła. Nie, stary, nigdy nie jestem, przyznałem.
Mój dowódca drużyny usiadł i poruszył moimi nogami. Hej stary, dzisiaj dałeś nam radę. Nie użalaj się nad sobą, dok. Uśmiechnąłem się słabo. Dzięki, sierżancie, jestem po prostu zmęczony, to wszystko. Odpowiedziałem. Chcesz porozmawiać o czymś innym? Zapytał. Przetarłem oczy i podniosłem się. Rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Kobiety, dom, ukochani, jedzenie, gry wideo. W końcu objął mnie ramieniem. Był starszy ode mnie, ale poczułem między nami braterską więź. Hej, jeśli kiedykolwiek dostaniesz gówno od tych idiotów, daj mi znać. Naprawię ich, powiedział wstając. Odpocznij trochę, doktorku, jesteś tu aniołem. Zaśmiałem się i położyłem z powrotem. Wtedy byłem spokojniejszy. Aniołem. Zachichotałem. Po prostu wykonuję swoją pracę, sierżancie. Szepnąłem w ciemność, gdy gasił światło nad koszarami.